Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku. Jak widzicie, mamy przed sobą dwa pojemniki małe i dwa pojemniki duże, a obok mamy korę i mech. Oznacza to, że pajączki, które aktualnie znajdują się w tych małych pojemnikach, będziemy przekładać do tych większych, a korą udekorujemy delikatnie te większe pojemniki. Pająki, które dzisiaj dla Was mam, to Poecilotheria rufilata i Poecilotheria miranda. Teraz Wam je delikatnie przedstawię. Zaczniemy od Mirandy. Cyk. Jest Poecilotheria. Ładna jest. O, tak. I druga rufilata. Chwilkę. Uno momento. O, już rufilata też. Ładny pajączek. Taki zielonkawy. A więc zabierzmy się do działania. Yy, zaczniemy sobie od Poecilotherii Mirandy. Także ja sobie to odłożę. Pajączek. Cyk. W sumie pajączka też sobie na chwilę odłożę. Tak. Oczywiście pierwsze co zrobimy, to nasypiemy do środka torfu. I jeszcze trochę. Oj, oj, chyba trochę przegłem pałkę w drugą stronę. Bijemy tym pojemniczkiem. O. I mamy torf. Rozrównam. I jest. W jednym pojemniku już torf mamy. Teraz włożymy do niego kawałek kory. Zmieści, dosyć duży, taki dostanie. W sumie jest trochę przydużawy. Może damy jakiś mniejszy. O, ten tu pasuje dużo bardziej.
Ten tu pasuje dużo bardziej. I jeszcze delikatnie, symbolicznym mchu, tu gdzieś w kąt, żeby on sobie był, żeby trochę pomagał wilgotność utrzymać. I pojemnik dla Mirandy prezentuje się tak. No, nic specjalnego, ale taka mała poecilotheria właściwie oprócz tego kawałka kory nie potrzebuje nic. Więc weźmy teraz pająka i spróbujemy go przegonić. Otworzymy sobie pojemnik i trochę poszturchamy, żeby sobie nam poszło. O! I jest już pięknie Poecilotheria w nowym domku. Jeżeli chodzi o ten gatunek, czyli Poecilotheria miranda, to dorosłe osobniki mają brązowe zabarwienie. U tego już lekko to zabarwienie widać, ale ono będzie jeszcze intensywniejsze, bo to jest dopiero młody osobnik. W naturze żyją w Indiach, zamieszkują indyjskie lasy. Żyją dosyć długo, bo samice potrafią dożyć piętnastu lat, ale samce już wiele, wiele krócej, bo jakieś pół roku po ostatniej wylince. Jeżeli chodzi o wielkość, no to już są dosyć spore, ale są też inne gatunki większe, bo Poecilotheria miranda osiąga jakieś siedem centymetrów ciała i siedemnaście centymetrów w rozstawie, jeżeli chodzi o samice. Jeżeli chodzi o samce, to rozmiary te są zdecydowanie mniejsze, jakieś pięć i pół do sześciu centymetrów długości ciała, jeżeli chodzi o samce. Jest pająkiem nadrzewnym, a więc terrarium powinien mieć pionowe. Najlepiej, żeby ta wysokość miała gdzieś tak czterdzieści centymetrów, a podstawa może mieć jakieś dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć. Lubią wysoką wilgotność, gdzieś siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu procent, a temperatura gdzieś na poziomie dwudziestu siedmiu stopni. To by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o tego pajączka. A więc ja go sobie tutaj zamknę. A może jeszcze spróbujemy go delikatnie wkurzyć na koniec, żeby on wszedł tutaj trochę wyżej. O, jest tutaj. Jest tak.
A, jeszcze Wam zapomniałem jednego powiedzieć. Oczywiście poecilotherie mają silny jad i są szybkie, dlatego raczej nie nadają się na pierwszego pająka. A jeżeli chodzi o usposobienie, to ja bym nazwał je dosyć zdradliwym, bo taka poecilotheria potrafi sobie ładnie powoli chodzić i być nawet grzeczna, ale w pewnym momencie po prostu odpali i zaczyna biegać po całym terrarium, albo już nawet wybiegać z terrarium. Także trzeba z nimi uważać. Dobrze. To w tym momencie już chyba będzie faktycznie wszystko. Także przejdźmy dalej. Ja to zamykam. Przechodzimy dalej. Odstawię na bok. Bierzemy drugi pojemnik. Chcę rufilata. To trochę podniosę. Cyk. O. Rufilata. Bierzemy pudełeczko z pająkiem. I działanie bardzo podobne do tego, które robiliśmy przed chwilą, czyli nasypujemy dosyć pokaźną ilość torfu. Ubijamy. To ja trochę rozrównuję zawsze po bokach, bo mnie to delikatnie denerwuje, jak mam takie po bokach. I tak jak w poprzednim przypadku dajemy kory. To jest trochę za długa, więc ja ją delikatnie sobie ułamię. Już mamy krótszą. Damy jedną może taką. I może nawet jej dwie wsadzimy w sumie. A niech ma. Poecilotheria. No i też troszeczkę mchu dla koloru. Cyk. I taki pojemnik myślę, że jej w zupełności w zupełności jej wystarczy. A więc teraz przejdźmy do przekładania pająka. Sobie siedzi tutaj. Jest ładna bestia. Ciekawe, czy tak samo łatwo uda nam się ją przełożyć jak poprzednią sztukę? Miejmy nadzieję, że tak.
To już trochę tutaj bardziej. O, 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 ale idziesz? Pójdziesz sama? Nie pójdziesz. Poszłaś sama. O, i teraz jakby się zatrzymała, to byłoby pięknie. O, widzicie? Jak się ładnie zlewa z zieloną korą. O, no trochę za bardzo. O, ale to możemy ładnie zobaczyć. Więc jeżeli chodzi o Poecilotheria rufilata, to dorosłe osobniki mają zielonkawe zabarwienie. Podobnie jak u Mirandy, yy, konkretnie Mirandy, którą widzieliście przed chwilą, yy, to zabarwienie już u tego osobnika zaczyna być widoczne, ale to jeszcze nie jest to, co powinno być, bo ten osobnik również nie jest dorosły. Również podobnie jak Miranda zamieszkuje on Indię, lecz od Mirandy jest trochę większy, bo samice tego gatunku dorastają do ośmiu centymetrów długości ciała i dwudziestu dwóch centymetrów w rozstawie i analogicznie samce tego gatunku są również nieco mniejsze od samic. Analogicznie też do Mirandy samice potrafią żyć do piętnastu lat. Oj, ale to nam nie zwiewaj. Do piętnastu lat. No widzicie, już jej kora spodobała. Wracaj na miejsce. O. Samice potrafią żyć do piętnastu lat, a samce do no, tego pół roku od y, ostatniej wylinki. Temperatura w przedziale dwudziestu siedmiu stopni, a wilgotność u tego gatunku może być y, trochę wyższa niż u, y, u Mirandy, bo gdzieś tak osiemdziesiąt, między osiemdziesiąt a dziewięćdziesiąt procent. I taka ciekawostka jeszcze na temat y, tego pajączka. Jest to gatunek Poecilotherii, który może być trzymany grupowo. Ja jeszcze tego osobiście nie robiłem, ale czytałem, że tak można, tak można je trzymać. I tutaj również, yy, biorąc pod uwagę, że to jest Poecilotheria, to tak samo jak u Mirandy jest to ptasznik silnie jadowity, nadrzewny. Swoją drogą terrarium yy, wymiarami podobne właśnie do Mirandy będzie, mu, będzie dla niego odpowiednie.
Są to pająki szybkie, potrafią skakać i tak jak już mówiłem przed chwilą, są dosyć zdradliwe. I w tym momencie ona sobie siedzi spokojnie, daje nam się oglądać, ale za chwilę może odpalić, wybiec z pojemnika i szukaj wiatru w polu. Choć mam nadzieję, że to, to się nie wydarzy. Raz już ustawię to w taki sposób. Jak widzimy, rufilata już postanowiła się schować, także może nie będziemy jej na razie ruszać. A ja Wam powiem jeszcze coś na temat ogólnie całego rodzaju Poecilotheria. Rodzaj ten od niedawna jest na liście CITES. Oznacza to, że właśnie potrzebujemy na nie taki dokument. Dokument ten y, będzie nam wystawiał sprzedawca, od którego kupimy, bo ma taki obowiązek, a mamy obowiązek taki dokument przy zakupie y, otrzymać, upomnieć się o niego, jeżeli go nie utrzymamy. A więc tak, co to jest ten CITES? Dla tych, którzy nie wiedzą, to powiem, dla tych, którzy zapomnieli, to przypomnę, że jest to konwencja o międzynarodowym handlu roślinami i zwierzętami gatunków zagrożonych wyginięciem. Inaczej y, nazywana jest konwencją waszyngtońską, albo właśnie CITES, a CITES pochodzi od angielskiej nazwy. Weszła w życie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku i na chwilę obecną znajduje się na niej trzydzieści cztery tysiące gatunków roślin i zwierząt, z czego ponad pięć tysięcy to są zwierzęta. Z takim papierem możemy się w terrarystyce spotkać, jeżeli hodujemy na przykład węże dusiciele typu pytony czy boa lub ptaszniki z rodzaju Brachypelma lub Tliltocatl, no i od niedawna Poecilotheria. Oczywiście nie należy się tego bać, bo to jest właściwie tylko papier, który powinniśmy dostać przy zakupie zwierzęcia, który, który tego papieru wymaga. A głównym założeniem tego było właśnie ochrona dzikich zwierząt, żeby nie zostały w nadmiernych ilościach wywiezione ze swojego naturalnego środowiska lub żeby nie było pozyskiwane w nadmiernych ilościach jakieś surowce z nich, na przykład rogi nosorożców. W Polsce taki papier wystawia Powiatowy Inspektorat Weterynarii.
A do nas należy właściwie tylko ten papier posiadać. Jeżeli go posiadamy, mamy udokumentowane, że zwierzę pochodzi z niewoli, to właściwie możemy już bez problemu sobie takiego zwierzaka trzymać i nikt nam nic nie zrobi. I tym lekko edukacyjnym akcentem będę się z Wami żegnał. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.